Witam, witam, tutaj Karpiu Terra i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. I słuchajcie, na dzisiaj plan jest, myślę, że prosty. Otóż z racji, że na moim kanale nie było jeszcze temnothoraxów, a właściwie były raz, ale chodzi mi, dążę do tego, że dzisiaj mam w planie zrobić opis gatunkowy tych mrówek. Porozmawiamy sobie między innymi o wymaganiach, czy nadają się na pierwsze oraz powiem Wam kilka takich ciekawych informacji na temat właśnie tego rodzaju, czyli temnothorax. I z wstępu byłoby to tyle. Zapraszam do oglądania. Także słuchajcie, zaczynając, gatunek tych mrówek, tych, których tu widzicie, nie jest mi do końca znany. Są to na pewno temnothoraxy i będą to po prostu prawdopodobnie temnothoraxy S P, ponieważ rozróżnienie gatunku tych mrówek jest naprawdę bardzo trudne, ponieważ są zwyczajnie rzecz biorąc mega małe, dlatego po prostu zrobimy sobie taki ogólny opis rodzaju temnothorax, ponieważ te mrówki różnią się ma-, dosyć małymi elementami, takimi typu, nie wiem, jeden gatunek jest parę milimetrów większy od drugiego, albo różnią się kolorystyką i to jest właściwie wszystko, czym różnią się te mrówki. Jak widać, tutaj nam już jakieś biegają po pokrywie. I słuchajcie, zaczynając, jeżeli chodzi o występowanie, to występują te mrówki w lasach, najczęściej liściastych, ale nie robią, można by powiedzieć, konwencjonalnych gniazd, takich jakie robi większość mrówek, czyli nie kopią po prostu w ziemi, nie kopią tam sobie komór i co tam jeszcze mrówki robią, tylko żyją one w runie leśnym, czyli na przykład w szyszkach, owocach buku, jakichś patykach, ogólnie próchniejących elementach drewnianych, mchu czy w ściółce i ryją sobie w takich rzeczach korytarze. Przykładowo, chodzimy sobie po lesie, widzimy żołędzia i w tym żołędziu jest dziurka, to jest, słuchajcie, prawdopodobieństwo, że w tym żołędziu właśnie żyje cała bądź yy, część yy, kolonii mrówek. Także mrówki te występują właśnie w takich miejscach, co ułatwia w pewien sposób zdobycie ich, ponieważ tak naprawdę wystarczy przejść się po lesie, popodnosić jakieś patyki, poprzełamywać, pozbierać owoce buku i jest duże prawdopodobieństwo, że takie mrówki właśnie znajdziemy. Te mrówki są również pozyskane właśnie w ten sposób, jest to odłowiona cała kolonia. I jeszcze taka ostatnia informacja na początek, słuchajcie, są to mrówki robiące jedne z mniejszych kolonii, które występują w Polsce, ponieważ liczebność temnothoraxów właśnie ogółem nie przekracza zwykle dwustu robotnic, jest to taki maks, więc są to po prostu małe kolonie bardzo małych mrówek, także jeśli ktoś ma mało miejsca i chce zacząć z mrówkami, to Te mrówki będą się nadawać jak najbardziej i jeśli chodzi, słuchajcie, o to, czy nadają się dla początkujących, szczerze powiedziałbym, że tak, ale z drugiej strony nie miałem ich na początku, więc nie wiem, jak to z nimi jest, czy lubią one padać, ale jeśli trzymamy je w probówce, dokarmiamy, to naprawdę powinno być z nimi ok. Jeśli chodzi, słuchajcie, natomiast o rozmiary tych mrówek, to tak jak wcześniej wspomniałem, należą one do jednych z mniejszych gatunków i e, mogę Wam to powiedzieć pierwsze na takiej zasadzie, że ta probówka ma średnicę półtora centymetra, także już możecie sobie mniej więcej uświadomić, jak małe są to mrówki. I jeszcze dla lepszego uświadomienia sobie położę tutaj dziesięć groszy. Będzie to taki, można by powiedzieć, taki punkt odniesienia, jak małe są te mrówki. Są one mega małe i bardzo trudno jest wśród nich rozróżnić królową, chociaż jednak różnice w ich wyglądzie występują. I na pierwszy rzut oka przy takim przybliżeniu już raczej widać, w którym miejscu jest królowa. Jeśli ktoś by dalej nie widział, to znajduje się ona tutaj w centrum kadru. No i co? Różnice pomiędzy budową królowych oraz robotnic są takie same jak u wszystkich mrówek, czyli oczywiście jest bardziej masywniejsza, ma bardziej rozbudowane mięśnie śródtułowia, czyli miejsce znajdujące się tutaj, zaraz na końcu pensety. I co, słuchajcie, ogólny opis tych mrówek, jak widać, są to małe, takie jasno-pomarańczowe, przechodzące w czerwony kolor mrówki. Taką cechą charakterystyczną właśnie rodzaju temnothorax jest ich pasek na odwłoku. Właśnie mrówka stanęła po tej stronie probówki i mi zasłania, ale to nieważne. Wracając, charakterystyczną rzeczą w ubarwieniu tych mrówek jest czarny pasek idący przez środek odwłoka, który nam tu królowa teraz przepięknie prezentuje i ma go każda robotnica. Tu też to fajnie widać w tym miejscu. Także jest to taka rzecz, po której na pewno możecie poznać, że są to temnothoraxy, a nie na przykład mrówki z rodzaju myrmika. Tak więc jak widać, mamy tutaj dosyć dużo potomstwa. Jest pełno larw, słuchajcie, i myślę, że w potomstwie będzie tu tych robotnic spokojnie pięćdziesiąt. Także jak to się wylęgnie, moja kolonia będzie już albo przekraczać, albo już podbijać pod sto robotnic. Także bardzo fajnie mi się one póki co rozwijają. I kolejnym charakterystycznym elementem wśród tych mrówek, tylko do tego musimy się jeszcze trochę do nich zbliżyć. Wiem, słuchajcie, że jakość jest jaka jest, ale kadr jest naprawdę <laughs> bardzo malutki i dla takiego uświadomienia Wam trochę, spójrzcie teraz. Jak widać, aparat się rusza, a to przez to, że po prostu staje obok statywu, który stoi na podłodze, także zbliżenie jest bardzo duże, kadr jest malutki. Przechodząc do opisu gatunkowego, jedną z takich charakterystycznych rzeczy są ich oczy, ponieważ jak widać, Są tu takie po prostu małe, czarne, wypukłe kropki, takie kuliste i tym aspektem właśnie te mrówki się wyróżniają spośród innych gatunków, ponieważ nie u wszystkich występują właśnie aż tak wypukłe oraz widoczne oczy. Oraz jeszcze z takich stricte anatomicznych kwestii, to gatunek ten posiada, jak widać na załączonym obrazku, podwójny stylik, czyli po prostu miejsce łączenia tułowia z odwłokiem ma takie dwie, jakby to powiedzieć, wypustki i tym właśnie są połączone te dwa elementy ciała. W tym momencie, słuchajcie, mamy piękny widok jeszcze raz na królową, która naprawdę wygląda genialnie w takim powiększeniu. I jeszcze raz możemy się przyjrzeć temu paskowi na odwłoku, który jest no, genialnie teraz widoczny. Widzimy jeszcze lepiej te wszystkie poczwarki. I co, słuchajcie, jeśli chodzi o wymiary takie bardziej z kwestii liczb, to królowa według internetu posiada około pięć do sześciu milimetrów, natomiast robotnice osiągają od dwóch do trzech i pół milimetra, także rozróżnienie, słuchajcie, tych mrówek na pierwszy rzut oka jest trudne, ale przy takim powiększeniu jak mamy teraz jest to troszeczkę prostsze, ale zdaję sobie sprawę z tego, że jeśli ta kolonia już troszeczkę podrośnie i będzie miała załóżmy te dwieście robotnic, to znalezienie królowej będzie albo niemożliwe, albo bardzo trudne i nierzadko będę ją już tutaj widywał. Jeśli chodzi, słuchajcie, o żywienie temnothoraxów, to jak widać nie ma tutaj nic prostszego, po prostu owady karmowe razem z miodem. I słuchajcie, nie pomyślałem o tym, że moglibyśmy je tutaj nakarmić, ponieważ dałem im dokładnie wczoraj to jedzenie, także niestety mrówek tych sobie nie nakarmimy, ale już na pierwszy rzut oka możecie stwierdzić, że karmienie ich nie jest łatwe. Ucieczkę jedną już miałem, na szczęście robotnica została złapana. Słuchajcie, to są tak irytujące mrówki pod dosłownie jednym względem. Takim, że one nie schodzą z tej pokrywy. Co by się nie działo, one tu siedzą, dlatego e, wyjęcie im tego jedzenia oraz wsadzenie tu nowego jest e, trudne. E, dlatego też w najbliższych tygodniach spodziewajcie się filmu z robieniu dla nich areny, która będzie odwzorowaniem, mam nadzieję, ich środowiska naturalnego, ale skoro już omówiliśmy sobie żywienie, to pomówmy jeszcze troszeczkę o warunkach, jakich wymagają te mrówki. Także słuchajcie, z kwestii warunków, jeśli chodzi o temperaturę, to wymagana jest taka jak przy wszystkich właściwie gatunkach występujących w Polsce, czyli od dwudziestu do dwudziestu ośmiu stopni im będzie dobrze, chociaż oczywiście takim optimum temperaturami idealnymi jest około dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu, czyli dwadzieścia pięć powinno być mniej więcej dla nich idealne, będą miały wtedy najlepszy rozwój, a w kwestii wilgotności również standardowa, czyli około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. I w temacie rzeczy, których potrzebujemy do ich hodowli, oprócz utrzymania tej temperatury oraz karmienia ich, to słuchajcie, formikarium bądź probówka bądź gniazdo. Muszą być one mega szczelne, ponieważ mrówki te są tak małe. Nie wiem, czy to widzieliście chwilę temu dosłownie, ale jedna z mrówek, chodząc sobie po tej pokrywie, wystawiała czułki do, dosłownie pod ten kawałek pleksji, także wcisną się one wszędzie, nie przepuszczą żadnej okazji, żeby wyjść. Także jeśli chodzi o typ formikarium dla nich najlepszy, to słuchajcie, takim najbezpieczniejszym wyborem będzie prawdopodobnie chyba według mnie akryl, ponieważ są formikaria akrylowe bardzo dobrze spasowane i praktycznie nie ma w nich żadnych szczelin oraz myślę, że korek mógłby być dobrym rozwiązaniem, chociaż ze szczelną na pewno areną. I chyba ostatnią rzeczą, którą mam do powiedzenia, słuchajcie, w dzisiejszym filmie na temat rodzaju Temnothorax, są takie mniej więcej ciekawostki na temat tych mrówek. I jedną z takich jest to, że słuchajcie, są to mrówki dosyć wrażliwe na drgania. Na pewno dosyć trudno jest je uspokoić, chociaż jak ja patrzę teraz na swoje, to aż się szczerze dziwię, że nie ma tutaj popłochu i mrówki sobie normalnie chodzą. O, czekajcie, zanim dokończę moją myśl. Spójrzcie, jak ta robotnica próbuje chwycić larwę swoimi żuwaczkami i prawdopodobnie ją przenieść, ale wygląda to genialnie, jak taka mała robotnica rozwiera swoje wściekłe żuwaczki, a właściwie takie można by rzec w tym przypadku opiekuńcze, i próbuje właśnie e, wziąć tą larwę ze ścianki. Tutaj w tym miejscu na przykład na dole możemy zauważyć królową, która prawdopodobnie odpoczywa po składaniu jaj, bo jak patrzę na tę ilość, to na pewno mrówki te jaja składały. I drugą taką ciekawostką na temat tych mrówek, oprócz tego, że, że są one właśnie podatne na drgania oraz światło, jest to, słuchajcie, że w gnieździe może być kilka królowych. W moim przypadku mam tylko jedną, tylko bądź aż jedną, taki standard można by powiedzieć.
Ale jeśli królowych, słuchajcie, w gnieździe jest więcej, to tylko jedna z nich e, składa jaja. Jest to troszeczkę dziwne, ponieważ e, właściwie po co jest reszta tych królowych? E, na przykładzie, jeśli mamy e, pięć królowych w gnieździe, tylko jedna z tych królowych wydziela tak mocne feromony, e, że po prostu dominuje nad innymi królowymi i co robią te inne królowe? Słuchajcie, służą jako robotnice. Zachowują się dokładnie tak samo jak robotnice i niestety nie mam informacji, czy tylko opiekują się potomstwem, czy na przykład też wychodzą w poszukiwaniu pożywienia, ale jeśli chce Wam się o tym troszeczkę poczytać, to zachęcam i zachęcam również do napisania mi o tym, bo jest to naprawdę ciekawy temat. I co, słuchajcie, właściwie myślę, że skończyliśmy aktualnie opis gatunkowy tego rodzaju. E, słowami e, zakończenia, e, mega ładne mrówki, mi się strasznie podobają i bardzo chciałem je mieć. Na szczęście spełniłem e, swoje marzenie o posiadaniu ich w tym roku. E, no i co, słuchajcie, kwestie informacyjne na koniec. Tak jak wspominałem wcześniej, za kilka tygodni spodziewajcie się filmu o e, robieniu areny dla tych mrówek, ponieważ mam dosyć fajny plan na takie leśne formikarium dla nich, w miarę naturalnie, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobać i plany na najbliższe dwa tygodnie, słuchajcie. Dzisiaj, kiedy ja to nagrywam, czyli dwudziestego trzeciego marca, widzieliście trzecią część Terracastu, czwarta część pojawi się u Was za trzy dni, czyli trzydziestego marca. I za tydzień, o ile dobrze pamiętam, słuchajcie, ukaże się film z aktualizacją większości kolonii, ponieważ to, ile potomstwa większość moich królowych złożyła, jest naprawdę, łapię się za głowę do tej pory i nie wierzę, że jest to prawdą. I następnie po tym filmie, czyli o ile dobrze pamiętam dziesiątego kwietnia, pojawi się film z aktualizacją modliszki, bo słuchajcie, przez ten czas od odpakowania jej minęło już kilka tygodni, o ile nie miesiąc, i jest już modliszką L pięć, czyli dla tych, którzy nie oglądali filmu poświęconemu modliszce liściogłowej, wyliniała dwa razy, także jest większa i nakarmimy ją sobie również w tamtym filmie. I co, słuchajcie, jeśli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście zostać ze mną na dłużej, gorąco zachęcam do kliknięcia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby przychodziły Wam wszystkie powiadomienia o moich nowych materiałach. Jeśli mielibyście jakieś pomysły na filmy, zagadnienia do TerraCastu bądź po prostu pytania do mnie, również gorąco zachęcam do pisania w komentarzach. Oraz przypominam, że odcinki punktualnie w każdą sobotę o godzinie dwudziestej oraz odcinek podcastu pojawia się w każdy wtorek również o godzinie dwudziestej. I co, słuchajcie, z mojej strony byłoby to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć, do następnych odcinków. Pa, pa!